Cześć, mam na imię Daniel i jestem konsultantem w zespole Technology Risk w warszawskim biurze EY Polska. Na co dzień zajmuję się przede wszystkim audytami IT oraz projektami doradczymi głównie z obszaru ciągłości działania. Nasz zespół poza standardowymi audytami IT zajmuje się również atestacjami, compliance'em oraz szeroko pojętym risk management. Tak się akurat składa, że do naszego wciąż rozwijającego się zespołu poszukujemy nowych osób i jedną z takich osób możesz być właśnie Ty. Czy w naszej pracy dużo się dzieje? Jasne. Czy bywa trudno, a terminy gonią nas każdego dnia i boimy się, że nie wyrobimy się na czas? Oczywiście. Czy bywa stresująco? Na pewno. Czy warto dołączyć do naszego zespołu? Jasne, że tak. To jest to, co mówię i powtarzam wszystkim osobom, z którymi do tej pory zdarzyło mi się rozmawiać podczas rozmów rekrutacyjnych do naszego zespołu. Trudno i stresująco bywa wszędzie. Wszędzie będziecie mieli dużo pracy i będzie się dużo działo. Natomiast nie wszędzie znajdziecie tak wspaniałych ludzi jak tutaj. Tutaj zawsze będziecie odczuwać wsparcie, tutaj zawsze będziecie mieli poczucie, że gramy wszyscy do jednej bramki, a w razie jakichkolwiek trudności nie ma poszukiwania winnego, tylko próbujemy znaleźć rozwiązanie sytuacji. W związku z tym, jeżeli cechuje Cię dociekliwość, otwartość na ludzi, lubisz kontakt z klientem, jeżeli multitasking i organizacja własnego czasu pracy to Twoje mocne strony, dołącz do naszego zespołu. Czekamy. Do zobaczenia.